Witam, z tej strony Filip Jackowiak. To jest kolejne podsumowanie ostatniego tygodnia na rynkach finansowych. Będę miał dla Ciebie małą niespodziankę, ale za chwilę do tego wrócę i opowiem o szczegółach. W dzisiejszym podsumowaniu wyników jest mała zmiana, ponieważ nie omówię w tym nagraniu rezultatów z sesji live tradingu. Pojawią się one w kolejnym wideo. Tak więc jest to pierwsze nagranie, które będzie dotyczyć tylko wyników z grupy informacyjnej. Niektórzy lubią mówić grupy sygnałowej, a najprościej w świecie jest to po prostu miejsce, w którym dzielimy się tym, co robimy na rynku Forex. Czyli jakie pozycje otwieramy, kiedy te pozycje otwieramy, modyfikujemy czy też zamykamy. Na końcu następuje podsumowanie, czyli takie swoiste rozliczenie się z tego, co zrobiliśmy. Czy to w skali dnia, czy to tygodnia, transparentnie, pozycja po pozycji, oparte też, zresztą będziesz widzieć screeny z platformy handlowej MetaTrader cztery. Aha, no i odpowiemy sobie też na pytanie, czy grupy sygnałowe działają. Myślę, że ciekawa kwestia, także zaczynamy. Mamy bardzo fajne case study z tego tygodnia, zaraz dowiesz się, dlaczego tak uważam. I zaznaczę jeszcze, że wyniki to tutaj grubą kreskę musimy sobie, sobie to podkreślić. To jest nasze podsumowanie. Kluczowe jest tutaj słowo nasze i proszę się nie sugerować w żaden sposób wynikami osiąganymi w tym czy w jakimkolwiek innym tygodniu, no bo to jest któreś już z rzędu podsumowanie tego typu. One się oczywiście się zmieniają, te wyniki, obecne rezultaty nie, nie są gwarancją w żaden sposób przyszłych. I niespodzianka, o której wspomniałem na początku nagrania, dotyczy możliwości otrzymania dostępu do tego produktu właśnie. W losowaniu wezmą udział osoby, które skomentują to nagranie, pierwsza rzecz, i jest kolejny warunek, pod tym nagraniem musi pojawić się minimum dwadzieścia lajków. Czyli jak już komentujesz, to zostaw reakcję, najlepiej udostępnij nawet to nagranie dalej, żeby do tej ilości dobić, dzięki temu zrobimy to losowanie. A teraz wracam już do rezultatów. Nasz ostatni tydzień kształtował się właśnie w ten sposób, czyli jak doskonale widzisz, minus pięćset czternaście pipsów, pipsów, bo w takiej jednostce liczymy wyniki. Screeny z platformy handlowej MetaTrader cztery, tak jak powiedziałem, wszystko transparentnie. Możemy sobie te, te screeny nawet przybliżyć, jak to wygląda. Widzisz tutaj dokładnie minusy, gdzie były, jak to, jak się jakby plasowały te wszystkie pozycje w tym tygodniu. I to właśnie ten minus jest czymś, do czego powiedziałem, co do czego powiedziałem przed chwilą, że mamy bardzo dobre case study.
Jeśli obserwujesz od jakiegoś czasu te cotygodniowe podsumowania, to mogłeś zauważyć, że co tydzień regularnie setki, czasami tysiące pipsów do przodu. To oczywiście też nie było tak, że były mm, tylko i wyłącznie zyskowne transakcje, tak jak przed chwilą pokazałem. Były też stratne, zresztą co tydzień pokazuję jakieś stratne pozycje, żebyś miał do tego wgląd. W tej takiej skali, nazwijmy mikro, czyli takiej daily, codziennych podsumowaniach, no, występowały takie pozycje. No ale przy, przyznaję, że straty w skali tygodnia nie było już bardzo dawno. Ostatnio bodajże podczas olbrzymiego zjazdu na ropie, yy, czyli dziewiątego marca, gdzie sytuacja na rynku zmiotła po prostu większość traderów, większość spekulantów, bardzo często też ich rachunki. No i co tu dużo gadać, tak jak zresztą pisaliśmy na grupie Telegram, z naszym rachunkiem stworzonym jakoś w połowie stycznia stało się to samo. Co prawda był to rachunek stworzony tylko i wyłącznie na potrzeby, na potrzeby grupy i na prośbę też części osób co do tego, żeby zacząć z małym kapitałem, no bo tam było tysiąc dolarów, ale właśnie ten mały kapitał spowodował, że no niestety takiej próby jak dziewiątego marca po prostu ten rachunek nie wytrzymał. Ten incydent zaważył też na tym, że w skali makro, mówię tutaj bardziej o tych miesięcznych podsumowaniach, wyszedł po prostu za miesiąc marzec minus. Zresztą za chwilę zobaczysz. Obecnie rachunek, na którym operujemy, jest dużo większy od wcześniejszego. Jakby już nie dajemy się wciągać w tego typu, nazwijmy to, challenge, typu rozpoczniemy z małym kapitałem i zrobimy z tego astronomiczne rezultaty, żeby pokazać, że się da. Jakby znamy to z autopsji, e, oczywiście da się to zrobić, w sieci można zaobserwować masę ludzi pokazujących dumnie, mm, oczywiście w ujęciu procentowym najlepiej, że zrobiło się sto procent czy też dwieście procent kapitału, na przykład w skali tygodnia nawet. Nikt tylko nie dodaje, że jest to wzrost rachunku na przykład z dwustu dolarów na czterysta dolarów. I handel pozycjami większymi niż, nawet niż zero przecinek zero jeden lota, co w mojej personalnej opinii, no, nie musisz się z tym zgadzać, jest, te pozycje i tak na taki rachunek są zbyt duże. Mniejszych nie da się zrobić, więc tutaj jedynym, jedyną opcją jest po prostu zwiększenie kapitału. Oczywiście to jest jakby moje doświadczenie, ale dla mnie tak to po prostu wygląda. No, zależy to też od tego, taki kapitał i jakby handel na nim. Zależy też od tego, ile pozycji masz maksymalnie w grze jednocześnie.
Ale jeśli trzymałbyś się zasady na przykład dwóch procent ryzyka kapitału na jedno zagranie, co dawałoby bodajże no około cztery, cztery dolary, tak, tego maksymalnego ryzyka, czyli cztery dolary to jest gdzieś tam twój stop loss, no to na pozycjach zero przecinek zero jeden lota musiałbyś się sztywno trzymać gdzieś w granicach czterdziestu pipsów. I to też, no wiadomo, zależy od pary walutowej. Więc jakby też jest to kwestia strategii, tego, kto jakie ryzyko akceptuje, no i wielu innych rzeczy. Jeśli nie do końca wiesz, o czym mówię, no to zapraszam do panelu edukacyjnego, tak samo w wypadku tych pipsów, o których wspomniałem wcześniej. Link do niego znajdziesz pod tym nagraniem, na pewno dużo się wyjaśni, no bo tego typu aspekty po prostu tam są poruszane. Jeżeli jesteś osobą początkującą na rynku Forex, no to tam dowiesz się tych wszystkich podstaw. No i teraz przedstawię Ci szerszy obraz tego, co działo się na naszych rynkach od początku roku. Dojdziesz do prostego wniosku, mam nadzieję, że na trading musimy patrzeć z perspektywy bardziej, bardziej długoterminowej, no bo co by to dało, jeśli, no widzisz, jak wyglądał styczeń, jak wyglądał luty, teraz pokażę Ci dalsze miesiące, miesiące, czyli też ten marzec. I co by to dało, jeśli po dziewiątego marca obrazilibyśmy się na rynek, w cudzysłowie mówiąc, spakowali swoje zabawki, poszli do domu, jak to się mówi. My oczywiście robilibyśmy dalej swoje, no bo to jest tylko jeden z wielu rachunków. Natomiast w momencie, kiedy trafia się na rynku tak zwany czarny łabędź, to jedyne, co możemy zrobić, będąc po tej złej stronie i upadając, no to wstać, otrzepać się i, i iść po prostu dalej, tak? Także tak to wygląda, jeśli chodzi o ten rok do tej pory. Wcześniejsze miesiące, a nawet lata też są oczywiście dostępne i też są do wglądu, jak to się wtedy kreowało. Jeżeli chodzi o miesiąc maj, tutaj taki może challenge, jeżeli nie do końca wiesz, jaki komentarz napisać pod tym nagraniem, a być może jesteś na grupie sygnałowej, to, to możesz się podzielić tym wynikiem. Jeżeli nie, to my i tak wkleimy, jak to wygląda do tej pory. A już za tydzień no, będzie koniec miesiąca, więc zobaczysz, jak w perspektywie całego miesiąca wypadł miesiąc maj. Dobrze, to zanim przejdziemy sobie do tego kluczowego pytania pod tytułem, czy grupy sygnałowe działają, to pokażę Tobie jeszcze rezultaty osób, które korzystają z narzędzia nazywanego przez nas AutoCopy. Jak sama nazwa może sugerować, narzędzie to pozwala osobom korzystającym z niego na to, że na ich rachunkach handlowych pojawiają się te same pozycje co u nas. Z tą różnicą, że mogą konfigurować różne dodatkowe parametry, takie jak na przykład ograniczenie ilości otwartych pozycji, jednocześnie wielkość pozycji, jakie instrumenty mają być niehandlowane, stop loss na kapitale, take profit na kapitale i inne. Uwierz mi, że te parametry robią różnicę, zresztą wystarczy spojrzeć na przykładowe rezultaty. Tutaj mamy akurat Patryka, mamy również wynik Marka i mamy wynik Rafała. Są to osoby czy też rachunki, które były już pokazywane na wcześniejszych podsumowaniach tygodniowych i jeżeli sobie porównasz jakby dzisiejsze nagranie, dzisiejszy obraz ich rachunków do nawet poprzedniego tygodnia, to zauważysz, że u nich wygląda ten wynik zupełnie inaczej niż u nas. Tak jak pokazałem, u nas na rachunku pojawił się w tym tygodniu minus, u nich wynik jest dużo, dużo lepszy. Jest to spowodowane właśnie ustawieniem tych parametrów, głównie ograniczenie ilości otwartych pozycji, bo oni w tym tygodniu zarobili, są na plus. Tutaj widzę, że u nich jeszcze przykładowo u Patryka, bo on miał najwcześniej zakładany rachunek i jeszcze miesiąc nie minął, także jeszcze nie możemy tutaj zrobić podsumowania takiego miesięcznego, jak to wyglądało, ale już widzimy, że jest bardzo fajnie. Także jest to dobry przykład na to, że należy te parametry jednak ustawiać, należy to robić. Oczywiście wszelkie instrukcje i materiały w tym zakresie znajdziesz w panelu klienta po zalogowaniu, no a w razie problemów jakichkolwiek też w tym pomagamy. No i teraz czas, żeby odpowiedzieć sobie na to kluczowe pytanie, które już wspomniałem, czyli jak to jest w końcu z tymi grupami sygnałowymi, czy one działają, czy nie. I <laughs> tutaj moja odpowiedź może być trochę kontrowersyjna, ale za chwilę ją rozwinę. Otóż grupy sygnałowe oczywiście działają, tylko należy sobie zadać pytanie, na czyją korzyść. Znam bardzo dużo przykładów grup sygnałowych, w których normalnym, normalnymi są praktyki takie jak na przykład niepokazywanie w żaden sposób strat, czyli dzielenie się tylko tymi zyskownymi wynikami, pokazywanie tylko tych zyskownych pozycji, na przykład edycja postów, bo zazwyczaj te grupy są na Telegramie, to edycja tych postów na Telegramie, przestawianie poziomu stop loss na większy w momencie, kiedy pierwotny poziom został już wybity, czyli ten stop loss został wybity, jest, pojawiła się strata, a mimo to właściciele czy też osoby tworzące taką grupę przestawiają, zmieniają tego stop lossa albo po prostu piszą użytkownikom, żeby otworzyli nową pozycję z nowym stop lossem, jeżeli im akurat wybiło, tak jakby na, na ich, na ich rachunku to się po prostu nie wydarzyło, ale mniejsze. Kolejny przykład, w momencie, kiedy są na przykład trzy poziomy take profit, a otwierana jest tylko jedna pozycja i dany sygnał, dana informacja zalicza wszystkie trzy poziomy take profit, no to takie grupy podliczają ten wynik, sumując te take profity, czyli jeżeli take profit jeden jest na przykład, nie wiem, na pięćdziesiąt pipsów, take profit dwa jest na sto pipsów, take profit trzy na dwieście pipsów, to już jest bardzo, bardzo duży wynik, ale takie też no, gdzieś tam się zdarzają od czasu do czasu. No to taka grupa zlicza te wszystkie sumy pipsów jako rezultat z danego zagrania, mimo że otwarta tak realnie została tylko jedna pozycja, no bo tam oczywiście nikt nie pokazuje screenów z MetaTrader cztery, jak to wygląda z platformy handlowej, jak to wyglądało w danym tygodniu, w danym dniu, czy faktycznie otworzyli taką pozycję, czy zamknęli taką pozycję faktycznie i z jakim wynikiem. Tamtej transparentności niestety nie ma. No i to są takie przykłady działań pierwsze z brzegu, takich nazwijmy to nie do końca uczciwych praktyk i nie ma co wchodzić już szerzej, mocniej w szczegóły, moim zdaniem. Trzeba po prostu być ostrożnym przy takich grupach. Więc yy, tego typu grupy sygnałowe działają, niekoniecznie muszą mieć wyniki, bo, jest, bo je po prostu fałszują, ale działają na swoją korzyść. Yy, my wyszliśmy z założenia, żeby pokazywać transparentnie wszystko od początku do końca. Dzięki temu uczestnicy wiedzą, jak to wygląda realnie. Mam nadzieję, że też nie mają przez to jakichś wygórowanych oczekiwań być może, ale oczywiście ważne jest to, co mówiłem na samym początku. My pokazujemy to, co sami robimy, jakie wyniki uzyskujemy. Ty możesz korzystać z tych informacji, ale nie musisz. Możesz dowolnie zmodyfikować dany sygnał, bądź z niego nie korzystać, jeżeli nie odpowiada, jeżeli na przykład według Twojej analizy wychodzi, że sytuacja na rynku będzie zupełnie odwrotna. To zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Pamiętaj też o ograniczeniu pozycji w momencie, kiedy posiadasz mniejszy kapitał. Jest to mega istotne. Nie możesz korzystać z, z wszystkich informacji, nie możesz otwierać wszystkich pozycji tych, które my przykładowo otwieramy. W momencie, kiedy masz na przykład pięćset czy tysiąc dolarów kapitału, to drastycznie zwiększa Twoje ryzyko u Ciebie na Twoim rachunku. No zresztą informujemy o tym na, na grupie w przypiętych postach. Na koniec jeszcze chciałem Ci pokazać opinię jednej z uczestniczek grupy informacyjnej Premium. Dziękujemy, Basiu, za opinię. Tutaj, tutaj cytuję: ustawiłam sobie sygnały na demo u siebie, u brokera i fajnie chodzą. Normalnie w szoku jestem. Grupa godna polecenia. Potwierdza w tym, że skuteczność jest duża. Tak naprawdę mało jest grup, gdzie są zawodowi traderzy i wysoka skuteczność. Tutaj widzę, że, jest, że sygnały, czy też testowanie tych sygnałów w tym początkowym etapie odbywa się na koncie, na rachunku demo i do tego też zachęcamy. To jest tak zwany rachunek demonstracyjny, gdzie nie, nie ryzykujesz swoimi pieniędzmi i tak jak powiedziałem, zachęcamy do tego, żeby na początku te sygnały sobie testować właśnie na takim rachunku. Obyć się z tym i zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje. Także mam nadzieję, że trochę rozjaśniłem, jak to wygląda. Przypominam o losowaniu, czyli zostaw komentarz, zostaw like pod nagraniem. Jak uzbiera się ich wystarczająco dużo, to trzymam kciuki za Ciebie, żebyś to Ty dostał dostęp do tego produktu. Jeśli jeszcze nie polubiłeś naszego fanpage, czy też nie subskrybujesz kanału YouTube, to to jest właśnie ten moment, żeby to zrobić.
Jeśli oglądasz to nagranie na YouTubie właśnie, to kliknij od razu w dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach, między innymi podsumowujących tydzień na rynkach finansowych, no bo takie nagrania pojawiają się co tydzień. No i co? To tyle, jeżeli chodzi o to nagranie. Do usłyszenia. Cześć!